Nie wiem, ty k***a pijana jesteś czy kichu? I... Chyba umieram. Super. Ale coś wziąłem. Coś niesamowitego, kurwa, dziura. Czemu nie backstapujesz, debilu?
No.
Nie no, jak ja kurwa Elden Ringa odpaliłem, to ja nie wiedziałem, jak mapę odpalić.
No to się
Ty szmato, jaki ty brzydki jesteś, ja nie chcę cię bić.
Z 1000 golda, teraz mam 4000. Gdzie?
Czekaj, teraz głupio nie zginąć tylko. No i...
A few moments later.
Nie, nie teraz, nie teraz. Zabiłem go. Jest.
Chodzimy, rzuciłem flesza.
Mam czarny ekran. Nie ma nagra, ona się kurwa nie nadaje do grania. To gram. Kurwa, na Valoranta się przebranżowię, no.
Tulik, niestety skoro jest.
A kurwa, z muzyką jeszcze gram, czekajcie.
Tuli! <laughs> Muzyką jeszcze gram. Nie, bo Kasper chodzi.
Słyszałem ci biegnie, Kasperek, nie ważne.
Kasper, uwaga, tak nie do końca ci patrzę to. Zobacz, bo ja jestem tak na rulkę.
Ale on mnie nie Jest tutaj. Jest.
Dawaj, dawaj, tef, tef, tef. On ma...
No, sprawdź.
Ci ludzie to czasami nie...
Can't play normal?
Naprawdę.
Mhm.
Przestrzelał.
Uważaj, ja ci...
Yep.
Fuck, wbiegłem w pole.
Ja.
Dam smoka na CT.
Plentuj, żarne, plentuj. Gościu w muzeum jest odsadzony. Ostatni muzeum.
Ratuję.
No.
<laughs> Jaka? Jaki gangbang.
Kasper, no mówiłem ci chodź, ja ty stał w miejscu.
Chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko.
Haha, cheaters. <laughs> S. <laughs> To ten miał Duliko, jak się sprzedaje jeszcze? <laughs>
Nie umie się inaczej.
Ten random.
Fuck.
O matko.
Ale mam nadzieję, że oni rozumieją to, że jak chodzą, to są głośni i my wiemy, że są w muzeum, tak?
Ale to jest piękne, on tak w heada,
Uwaga, uwaga, headshot 60 w dwóch.
Cave'a zraszował. O.
Nie ma już nikogo, co ty, gdzie ty strzelasz?
Chyba dostał skana, ale nie wiem tego. Ostatni cave.
Nie. Też idzie, idzie.
A, dostał skana!
Dulik ma strzał na twoim headzie.
Silo. Easy noobs. XD.
Naucz się grać.
O, O Boże, gdzie? Jestem w bezpiecznym środku.
Psilo! A ja mówiłem, że dostał skanem, a nikt nie wierzy.
Robi?
Dobrze myślałem, że gap. No tego słyszałem. Idź z plantem, żarne. Żarne, żarne. Pakę masz.
A ja mam bombę.
Maciek go jeszcze steabagował.
No i bardzo dobrze, jebać X-miarzy. Sam będę grał z X-em po CT. I co?
Jeden może plec.
Wow.
Nice.
Jeden tu.
I said, hold up, wait a minute, something ain't right.
Hey yo, what the fuck?
Co? Maciek!
A WP co my? Okej, nie ma, nie ma.
Nie, są na sajcie, są na sajcie.